Witajcie! Zrobimy sobie dzisiaj króciutką sesję jogi z dzieckiem, więc zabierz kokon lub kocyk swojego bobasa. Położymy go na razie na plecach i staramy się mieć jak najwięcej kontaktu wzrokowego z dzidziusiem. Ja mam ze sobą 4-miesięczną różę. I zaczynamy. Siad skrzyżny. Na początek przełóż jedną dłoń na brzuszek czy na stópki, a drugą na swoje serce. Zamknij oczy i pomyśl, że ta praktyka jest właśnie takim wspólnym dobrem i z korzyścią dla Ciebie i dla maluszka. Wasze wspólne, dobre samopoczucie rośnie. Otwórz oczy, wyciągnij obie ręce w górę, wydłuż się, przeprostuj po tych wszystkich karmieniach, noszeniach i na wydechu ręce deszczykiem spadają w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, aż na brzuszek dziecka. Hej! Wdech, ręce szeroko i do góry. Wydech, deszczyk, deszczyk, deszczyk w dół, aż do brzuszka dziecka. Tak jest. Wdech, ręce góra, przeciągnij się. I wydech, deszczyk spada w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, aż gilgocze dzidziusia. Tak jest. Przełóż teraz dłonie na kolanka i uda i poskręcaj trochę bioderka na prawą, lewą stronę. Przy tym bujając się na boki i rozciągając Twoje boki tułowia. Kuku! Kuku! Tak jest. Teraz skręcimy się. Wdech, wydłuż się, wyciągnij. Wydech, skręć się na lewą stronę. Możesz prawą dłoń trzymać na dzidziusiu. Podawać mu rączkę. Na wydechu dokręć się mocniej. Trzymaj proste plecy. I wróć do dzidziusia. Kontakt wzrokowy i zmiana. Druga strona. Podaj dłoń dziecku. Oddychaj. Jeżeli się uda, to jak najdłuższe oddechy, zwłaszcza że jako rodzic, jak wpadamy w taki chaos, często ten oddech staje się płytki, urywany, jakbyśmy nie mogli nadążyć za kolejną czynnością, kolejną rzeczą do zrobienia. Więc tutaj na jodze wracamy do spokojnych oddechów. A wydech, dokręć się mocniej.
I wróć do centrum, wzrok na dzidziusia. I teraz nogi szeroko. Jeśli Ci trudno, usiądź na poduszce lub kostce pośladkami albo lekko ugnij kolana. Wdech, wyciągnij się, wydłuż ręce w górę. A wydech tym razem noski eskimoski próbują dostać jak najbliżej do brzuszka dziecka. Gu, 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 gu. Jeszcze raz wdech, przeciągnij się, odwracając te wszystkie przygarbione pozycje. I noski eskimoski schodzą w dół, w dół, w dół. Tym razem zostajemy trochę u dołu. Możemy się pobujać z jednej na drugą stronę albo sprawdzić, czy faktycznie dotkniemy noskiem do brzuszka. Noski, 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 noski. Buu, buu. Dzieci uwielbiają taki kontakt wzrokowy, a jeszcze jak mama robi dużo, czy tata śmiesznych, dziwnych pozycji, to mają ciekawą przygodę na macie. Dobrze, teraz już zmienimy sobie trochę nogi za siebie. Przechodzimy do pozycji 4 punktów. Ja moją małą ułożę sobie teraz hop, tak na macie, żeby była faktycznie na macie, a w razie czego, jak będę chcieć zrobić teraz pozycję 4 punktów, to kładę dłonie pod jej kokon czy kocyk. Na wdechu zrób pozycję krowy. Wydłuż się, wyciągnij. Z czasem, jak chcesz dziecka uczyć o zwierzątkach w jodze, to możesz nawet dołożyć tutaj mu. A na wydechu kotek miau, miau. Cześć. Wdech. I wydech. Zaokrąglone plecy. Miau. Wdech, wyciągnij się przyjemnie jeszcze raz. Długi, długi wdech i wydech kompletny. Tak jest, tak jest. Wyciągnij teraz prawą nogę za siebie. Spróbuj nie zapaść się w lędźwiach, żeby nie zrobiła się taka wpadka w lędźwiach. Wydłuż się z dolnych pleców. Prawa noga prosta i wydech. Nurkujemy do dzidziusia, żeby pocałować go w czółko. Taka mini chaturanga. Wdech, wydech, nurkujemy. Całujemy w czółko. Wdech, wydech, mini chaturanga. I zamiana nóg. Lewa noga teraz do tyłu, prosta, lewy pośladek pracuje. Znajdź wdech. I wydech. Nurkujemy do dzidziusia. Wdech tutaj. Wydech, nurkujemy w dół. Wdech, ostatni. I wydech.
I stąd wróćmy teraz do pozycji 4 punktów, ale już do naszego pierwszego psa z głową w dół, który zamieni się w zabawę akuku. Wydech, nie ma mamy, nie ma, pies z głową w dół. Wdech, deska, akuku, jest mamusia. Wydech, nie ma mamy, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Wdech, akuku, cześć, jestem. Wydech, nie ma mamy, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. I wdech. Wydech, nie ma mamy, nie ma, nie ma, nie ma. I wdech, kuku, cześć. I stąd odstaw kolana w dół na matę. Przesuń prawą stopę do przodu, prawie już do kocyka, do kokonu dzidziusia. Lewe kolano podnieś do niskiego wypadu. Cześć, zaraz zniknę, zaraz zniknę, bo przejdziemy do wojownika numer 2. Ugruntuj lewą piętę i przejdź do wojownika. I pomyśl sobie dobre myśli, jakim wspaniałym wojownikiem, wojowniczką jesteś jako rodzic. Trzeba się chwalić, być dumnym za wszystkie dobre rzeczy, trudne, ale dobre rzeczy, które robimy. Silna mama, wojowniczka. I stąd deszczykiem spływamy w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, aż do dzidziusia. <laughs> Odstawiamy prawe kolano w dół, ale lewa noga cały czas jest na tyle maty. Prawa dłoń blisko bobaska i lewą teraz będziemy robić ptaszka. Taka boczna deska, lewa ręka w górę i wydech w dół, ptaszek frrrr, leci do dzidziusia, leci do dzidziusia. Wdech góra, koliste ruchy. Wydech frrrr, lecimy do dzidziusia, tak. Wdech góra. Wydech frrrr. Zazwyczaj dzieci to uwielbiają. I druga strona, wracamy na kolana, ta sama sekwencja. Lewa stopa teraz odważny krok do dzidziusia. Wyciągnij prawą nogę za sobą. Tiki, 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 złap kontakt wzrokowy. I ugruntuj prawą piętę. Ręce kolistym ruchem do wojownika numer 2. Nawet zamknij oczy, jeśli możesz w tym wojowniku. I pomyśl, za co jesteś z siebie dzisiaj dumna, dumny. Może za tę sesję jogi.
Co jako rodzic robisz wspaniale. I otwórz oczy, schodzimy deszczykiem w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Tak jest. Lewe kolano przestaw na matę, odchylając łydkę do boku, prawa stopa na tył maty. Wdech, leci ptaszek, wydech, w dół, w dół, w dół do różyczki, w dół. Wdech, ręka góra. Oddychaj. Ostatnie okrążenie, wdech, ręka góra. Wydech, lecimy ptaszkiem do dzidziusia. Tak jest, wróć na kolana tutaj. Spójrz na dzidziusia, skrzyżuj kostki i liczymy do 5. Będziemy uczyć dzidzie liczyć. Kostki skrzyżowane, 5 mini czaturang. 1, 2, 3, 4, 5. Następnym razem przy sesji możesz liczyć po angielsku, uczyć dzidzie nowych rzeczy, tak, czy w jakimkolwiek innym języku. A teraz już przechodzimy do siadu. Usiądźcie sobie i uwaga, ona, moja dzidzia nawet się chce przemieścić i faktycznie przemieszczę Cię, dzidziuniu. Przejdziemy teraz do pozycji półokrętu z dzidzią. Hop, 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 zabieram Cię ze sobą, tak jest. Moje łydki, moje piszczele będą służyć za półkę dla mojej róży i próbujemy albo zostać tu, zwłaszcza jeżeli masz silne rozejście mięśni prostych po ciąży, to zostań sobie tu, stopy na dole, na podłodze i spróbuj po prostu wydłużyć się przez plecy, to i tak już będzie dużo dla wzmacniania mięśni brzucha i dla zmiany pozycji dzidziusia. A jeśli jest ok z mięśniami brzucha, to podnosimy łydki. Tak. Nowa przestrzeń. Lecisz malutka. Tak jest. Jeśli naprawdę chcesz sobie dać mocniejsze ćwiczenia na core, to wdech dzidziuś. Dalej od siebie trzymamy go za rączki. No, róża się mi chce tu przemieszczać, więc oczywiście, jeżeli dzidziuś bardzo się chce przemieścić, to trzymaj stabilność. Zobaczymy, czy nam się uda na wdechu. Klatka dalej, stopy do przodu, a na wydechu kuku, bliżej do dzidziusia. Wdech dalej od dzidziusia. Wydech, zbieramy dzidziusia bliżej do siebie. Wdech. I wydech, tak. I dzidziuś 10 razy góra. Podnosimy góra. Góra. 4.
5, 6. Wystarczy, jeżeli już jesteś zmęczona, zmęczony. A jeśli nie, to dokańczasz. Jakbyśmy mieli ćwiczenia z ciężarkami. Dzidziuś nam pomaga. Tak jest. <laughs> Podoba Ci się, tak? Kładziemy teraz dzidziunia na brzuszku sobie, tak, że jego nogi są między naszymi udami. Róża będzie mi tu leżeć brzuszkiem na brzuszku, ale pupkę już jej daję blisko moich ud. I właśnie tak jakbyśmy mieli ciężarek na siłowni i umieszczali go na miednicy, robiąc mostki, to w ten sposób teraz z dzidziusiem podnosimy biodra w górę. Halo, dzidziusiu. To jest świetne też dla błędnika naszych dzieci, które mają teraz namiastkę pozycji odwróconej. Pozycji odwróconej. Jesteś w pozycji odwróconej. Cześć. Podoba Ci się? A nasze pośladki mają okazję zapracować, bo mamy pracę z oporem, z obciążeniem. Wydech, pośladki góra. Wdech, dół. Wydech, wysiłek. Tak jest. Komuś tu się podoba. Komuś tu się podoba. Jak mama pulsuje. Ho, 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 ho. Oddychaj, wydech, wysiłek. Pięty mocno wbijaj w podłogę. Tak, pośladki i nogi mamy zapracują. Żeby mama była silna. I po ostatnim spauzuj na moment u góry. Populsuj góra, góra, góra. Tak, tak, podoba Ci się. Ona jest wyjątkowo spokojnym dzieckiem, więc nie przejmujcie się, jeżeli wasze dzieci będą inaczej reagować. Ale zazwyczaj z tego, co widzę, dzieciaki uwielbiają, zwłaszcza te pozycje, co robią razem z rodzicem. I po momencie wysiłku tutaj przechodzimy już do siawasany. Możesz sobie ułożyć dzidziusia na chwilę na swojej klatce, przytulić. A jeżeli dzidziuś nie będzie spokojny, to możesz przełożyć go znowu do kokonu lub kocyka. Ułożyć się koło maleństwa. Siak, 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 siak. I zrobić to, co twoje dzieciątko uspokaja najlepiej. Może to jest smoczek. Tak? Może u nas jest to dotykanie rączek, bawienie się rączkami. I na moment, jeśli dzidzia pozwoli, zauważ jeszcze, że warto jest robić dobre rzeczy dla siebie, czy to joga samemu, czy z dzidzią, żeby dzidzia czuła się lepiej. One to czują, one wiedzą.
Tak, tak. Mamy nadzieję, że którejś z pozycji przypadły Wam do gustu. Dajcie koniecznie znać, jak dzieciaczki reagowały. Nie mogę się doczekać historii. <laughs> Pozdrawiamy serdecznie i pa, pa. Żegnamy się z Różą. Pa, pa. Pa, pa. Będziemy uczyć robić. Pa, pa.